Witam Państwa. Mieliśmy się znaleźć w środku pustyni Nevada, jednak źle wylądowany samolot nie pozwolił nam tego uczynić. Wylądowaliśmy na stadionie baseballowym w Reno, gdzie toczy się tutaj pojedynek Mistrzostw Świata Reno Cavaliers New York Jersey. Pamiętajmy, że w 1892 roku na tym stadionie Mistrzostwo Świata zdobywał niejaki John Adams swoim słynnym home runem i wylądował tam za księżycem. Proszę spojrzeć, za księżyc wyleciała piłka. Tam jest księżyc, jest pełnia dzisiaj, tam o już widział, operator się myli, pijany jest. Chciałbym pozdrowić Olgę Wydmu, która jedzie i was całą ekipę tutaj. Olu, trzymaj się w tym Plymouth. Słuchaj, tu jest fajnie, widzisz, tu jest cała Ameryka, widzisz, oni przegrali, ci mistrzowie świata, przychodzą czarni z białymi. Odwiedzimy cię, słuchajcie, miejcie dobrą zabawę i pozdrawiamy. Pozdrowienia też od operatora, pokaż się panie operatorze. No i proszę zobaczyć, tam jest Peppermint, tam mieszkamy, to jest normalnie cnota i ubóstwo, wszędzie. Akcja, koniec, cut. Pozdro. Pokaż.
A bo ja nie nacisnęłam tego guzika, co miałam.